Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
Man of Medan.
I znowu, co nikogo zapewne nie zdziwi, gram ja, ponieważ mam trzy postacie i ciągle gram w tą grę.
Zaczynamy.
Ale jest moja ulubiona postać. Ja już nie pamiętam, jak się w to gra. No ale okej. Dobra.
Tu jest zamknięte, tak? Musisz wrócić.
No domyślam się. A nie jest tu zbyt przyjemnie.
Ale idziesz w stronę światła, więc nie przejmuj się.
<gasps> Fuck this! Nie, wcale to nie było dziwne. To wcale nie było dziwne. To zupełnie nie było dziwne. Nic nas tu nie zdziwiło.
Coś tam jest.
No już tylko. Troszkę to sterowanie, powiem ci, jest takie, nie wiem.
Co to jest?
Bullet.
Ktoś
Patrz, jakie ona w ogóle ma fajne bracelets.
dostał kulkę.
Patrz, jakie ma fajne bransoletki.
No. Fajne ma.
Ciągle coś tu szczela w tym statku. To jest chore.
To jest horrory.
Jest coraz ciemniej. Mi się to nie podoba.
Mhm.
O Jezu! Nie zajarzyłam.
Uważaj, uważaj. Pięknie.
Dziękuję. Jakoś tam się udało.
O nie.
Nie gadaj!
Zombies.
Rąbnij im.
Nie no, nie zabija mi moją postać, nie, nie. Won mi stąd.
Jeszcze żyjesz.
Ale jakim kosztem? <gasps> Fuck this.
A jak to się stało, że nasz kolega jest zombie?
Nie wiem.
What in God's name is this?
Uuu. Jaka ładna sala.
No bo ona już jest przygazowana trochę.
O, widzę dwie rzeczy.
Widzę też dwie rzeczy, ale idę tak powoli.
Jakiś lighthouse. I co to miało oznaczać?
Nie wiem.
This place is not right.
Tu jakieś znaki dziwne.
Mhm.
Mhm. Teraz czytamy. Mhm. 5 prawdziwych.
To jest o jakimś rytuale.
No właśnie. 3 female and 2 male. Firstborn.
Mhm. To tak brzmi jak nasza ekipa.
No nie no, my mamy dwie kobiety. A tak, rzeczywiście. Nie, bo 3 female, a my mamy dwie kobiety.
Aha.
Chyba że któryś z naszych kolegów jest...
No właśnie.
W ogóle to są takie trochę szatanistyczne.
Mhm.
Satanistyczne. Jest i mroczna koza.
Jakiś sztylet. Mroczna koza, drzewo. Demony jakieś. Skull Dagger, Blood Tree. Czyli czacha, sztylet, krew i drzewo. Przesunąć dalej?
Mhm. Zjedź na dół.
Robi się tutaj tak troszkę. Jeepers Creepers. Jedziemy dalej?
Ale już chyba nie ma kolejnej strony, nie? Nie ma.
Nie ma. Dobra, nie chcemy już o tym czytać. My to wypieramy po prostu. <laughs> Nie sądzisz?
Nie znaleźliśmy tego po prostu.
Nie, nie, nie. Wcale tego nie było. Patrz, tu są w ogóle stopy. I nie wiem, czy iść za tymi stopami. Mam pewne obawy.
Ale przejdź jeszcze po sali, może coś tu ciekawego jest.
No, przechodzę.
O.
Tu są różne rzeczy.
Aha.
Jest tutaj ten szatanistyczny znak.
No.
No ale ona mi nie chce podejść do tego. To moja. Gigi de Agostino.
Mhm, i czaszki. Super.
No to ktoś tu odpierdzielał ten rytuał.
Tak.
Patrz, jest krew.
Fontanna krwi. Piękna jest.
Czy kogoś tu pogrzmociło? Tell me, please. <gasps> Tu jest jakaś krew na stole. No ale tu się chyba nam gra kończy. Tak to wygląda trochę. Wiesz?
Mhm. To co, idziemy tam
Za śladami krwi ja bym szła.
ze śladami?
Pytasz, a wiesz. No i idziesz. Myślisz, że to mądre, że ja tędy idę?
Myślę, że nie, ale nie ma wyjścia.
Keep your head on straight.
Jest obrazek.
Uwaga.
Ktoś utonie.
Znaczy ktoś będzie chyba podtapiany bardziej. No dobra, tu się chyba gra nam kończy też, no chyba tak.
I co to jest wszystko?
No to wygląda, o. Otworzyliśmy zakrwawioną kurtynę po prostu. Nie, nie wierzę. Nie wierzę.
This is too weird.
I możesz to otworzyć.
Tak?
Mhm.
No dobrze, otworzymy. Ale czy tutaj jest pełno krwi? Przepraszam.
Nie, to taki dywan. <laughs>
Patrz, ona po kostki w ogóle brodzi w tym dywanie. Strasznie długie włosie ma.
Mhm.
Co, podchodzimy do tej trumny?
Tak, podejdźmy.
Oczywiście.
Podejdźmy, to będzie ciekawe.
Mhm.
Co jest?
A widziałeś z tyłu? Był człowiek w kapeluszu.
Tak. Był tam ktoś. A tu jest Sif.
Mhm.
To są chyba Gwiezdne Wojny.
Mhm. Demon Face. No ale nie otworzyliśmy tamtych rzeczy tam.
Teraz ty. Mówiłem?
Znowu ja.
Mówiłem?
Tylko ja gram w tą grę.
Bardzo dobrze.
Ale czemu tam nam nie pozwolili otworzyć tego wszystkiego?
Nie wiem.
Tylko się demon pojawił. Mhm.
Ale to wygląda jak ten samolot. Z początku gry.
No ale ona nie ma chyba tlenu. Czemu ona?
Nie ma.
To jest zły sen.
O, to jest ten człowiek. On się obudzi.
No. Mhm.
Co mam zrobić?
Stop, stop. Co tu się dzieje na tym statku?
Ja nie wiem, ja w ogóle nie ogarnęłam tej sceny.
What? You okay?
Thanks. I could have drowned. We gotta get away. He's still around, that guy.
Who the hell is that? I dlaczego ma oko dziwne?
Come on! Let's go!
No jeszcze przewracajcie się na schodach.
Ja w ogóle nie wiem, co tu się wydarzyło, chcę ci powiedzieć.
Ja też nie.
<gasps> A on umarł nam. Umarła moja postać.
Ale jak to? A dlaczego numer?
Nie wiem, umarła moja postać.
Masz ty teraz.
Teraz ja.
Wszyscy mi umierają.
But you wanted to surprise me with the whole pirate adventure thing, and I gotta say it was a good idea. No, it was. I mean, it's funny. I think it's funny, but I think the guys you hired are taking it a little too far, maybe. And don't be cheap. I mean, you didn't feel like paying top dollar, and that's what you get. You get these guys that are not cream of the crop. They're taking it a little too far. You know, you get my drift? So if you want to feel free to pull the old plug, get rid of these guys, I'm with you. I mean, these guys are fucking crazy. They're chasing us around the ship.
Co tu się dzieje?
Alex! Juliet!
Nie wiem, uciekam.
Pamiętaj, że chyba z R i coś tam jest bieg. Znaczy szybszy coś tam.
It's something.
Nie. Nie wiem.
Something is fucking...
R1?
Nie, R1 nie. Jakieś plany dziwne. O! Tu wszystko pootwierane.
Mhm. Znowuż jakaś...
Jakiś rozkaz.
Tak. Kolejny?
Kolejny.
W ogóle jaki chór. Aha.
Aha, zakaz picia alkoholu. Dostali.
Chyba żart.
Tak na odwrocie napisali.
It's fucking with me, man. It's just fucking with me. That's it. I gotta find everybody. Whatever this is, it's just fucking with me, okay? It's fucking with me.
Chłopie, bierz ten świecznik i nie oglądaj się na nikogo. O nie.
Mhm. Bier go.
A przyoglądaj go. Co to tam jest na nim?
Nie wiem.
Not even one.
Ktoś sobie po prostu jaja z nas zrobi.
Tak. Wielkie dżądra. O, jest pusta flaszeczka.
Nie ma alkoholu na tym statku.
Nie ma. Cóż to za statek?
Probably not much of a practice what you preach kind of guy.
Mhm. Wiedziałam, że to będzie tutaj.
Mam wrażenie, że ten statek jest nawiedzony.
Znaczy, ja mam wrażenie, że ten statek lubi sobie dowcipy robić.
If anybody knew what the hell was going on in this place, it would have been the captain.
Myślałam, że zaraz coś creeperskiego z tym obrazem będzie.
Jednak nie.
Ale jest coś na ścianie krwią chyba wymalowane, czy nie? O, trafiliśmy do latriny.
Yeah, I should really take a look behind this door, shouldn't I?
Idę dalej.
Dawaj, a nie marudź, Konrad.
Should. But should I?
Idź, bo na pewno duch jest za tobą.
Yeah, I should.
Idź, bo wyjdzie kapitan z obrazu.
Zaraz przyjdzie pewnie. Aha. Świetnie.
Well, all right. So how do I pry this son of a bitch open?
Tam w ogóle odgłosy takie, jakby ktoś pierdział w tle.
Mhm.
Ta muzyka taka... Kapitan pierdzi z obrazu.
Poczekaj, muszę sobie coś znaleźć, żeby otworzyć drzwi.
No najlepiej łom. Klucz. Nie wiem co.
Może tym świecznikiem przyrąbię.
No spróbuj, ale on tam jest nadal? Jest.
Nawiedzony świecznik weźmiesz?
It's got some heft at least. Enough for the door.
No. Prawidłowo. Idziemy.
O, shit. Znaczy takie duchy to w sumie chyba fajne, nie?
O nie.
O nie. Nie, ja nie chcę grać w tą grę.
O nie.
O Jezus. Widzę ją i jej biust.
O nie. O nie.
Boże, tam ktoś stoi też. Ja się zabiję. Kwadrat.
Trochę spanikowałem.
Tam ktoś stał w ogóle w tych drzwiach za nim.
Udało mi się przeżyć.
No, a widzisz, moja postać... A czemu moja postać nie przeżyła?
Czekaj, bo to jeszcze nie koniec.
Kółko. A czemu moja postać nie przeżyła? Jak ja pamiętam, że...
Poczekaj, bo mnie ściga.
O Jezus. Kopnij ją.
Krzesłem ją.
Bo ona ledwo idzie. Ale sucz.
Mhm.
Ugryź ją w rękę.
Jest.
Dobrze, że to było twoje zadanie, bo ja bym chyba mu nie podołała.
To jest zwykłe zombie. Nie ma się czego bać.
Hide? Aha, dałeś run.
Mhm. Nie wiem, czy dobrze. Okaże się. Chyba źle.
Ale czemu on jej nie kopnie w pysk? Czemu jej nie kopniesz?
No właśnie nie wiem.
Trójkąt.
<gasps> Nie!
O nie, kółko.
Dawaj do góry, dawaj do góry.
No nie wierzę w to. Ona idzie, ale twarda jest. Picza.
Jest.
No jest, ale no nie wiem, czy jest się z czego cieszyć.
No, bez jaj.
Bo ona już wypełza. No mówię ci, czemu on jej nie strzeli fangi w łeb?
Teraz powinien ją strzelić.
Głupi on jest. Ja bym strzeliła fangę. Nawet demonowi. Boże, on spadnie z tego. Dobra, przygotuj się.
Mhm. Ale co mam zrobić teraz?
Nie wiem, ale pamiętaj, że wyskoczą nam z jakimś kwadratem, trójkątem albo kółkiem. No ale co ta bitch w ogóle robiła na tym statku? Jezus kochany.
Co robimy? Jumpuję. Nie wiem. O co tu chodzi?
No uratowałam cię. Jakoś.
The hell just happened? God damn, you scared the hell out of me.
Czyli wszyscy mamy jakieś przewidy.
Mhm.
Come on, we should keep moving. We need to find the others. Oh, fuck.
Dlaczego tak cicho oni mówią?
Bo wieje.
Ale to chyba w następnym odcinku ja już będę się tu uzewnętrzniać.
Tak, to już w następnym odcinku.
To trzymajcie się.
Cześć.
Pa.